Siema. Dziś przygotowałem kilka piosenek od tyłu z przekazem. Myślę, że wam się spodobają. Mi się podobały. Oczywiście to są trzy pioseneczki. Zachęcam. Nie przedłużam. Zachęcam do subskrybowania kanału, zostawienia łapki w górę. I zaczynamy. Pierwsza piosenka to... Czekajcie. Pierwsza piosenka Dawida Podsiadło. Nie ma fal. A tytuł to jest Fall in Love. Zresztą, no, sami się przekonajcie. Posłuchajcie i zobaczcie, czy naprawdę tak jest. Myślę, że tak na pierwsze, no to myślę, że takie dosyć słabe, ale spokojnie będzie jeszcze lepiej. Drugą piosenką, dosyć komedyczną, tak komedię bardziej, Lady Pank, Marchewkowe Pole. Zresztą sami zobaczcie.
To było takie nawet śmieszne trochę. I na koniec, bo to było trzy, zostawiłem Disco Marka z okładką, ale od tyłu tam to już jest trochę gorzej. No ale sami spójrzcie. Na końcu było „Przetłumacz, czy wierzysz mi”. Ogólnie piosenka nawet taka niezbyt straszna, no ale było coś tam o diable, o zabijaniu i numer diabła 666, jak każdy wiedział. Nie wiem, czy ktoś to dowiedział, ale nie wiecie, to macie mnie. Ja od tego, żebym ja wiedział. Myślę, że pioseneczka nawet spoko jest. Na końcu właśnie było „Przetłumacz, czy wierzysz mi”. Nie wiem, czy to było specjalnie, czy przypadkiem. Chyba już się nigdy tego nie dowiemy. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału, dania łapki w górę pod tym filmem, od polubienia, obserwowania mojego Instagramu hube.rytymalec i zachęcam, wrzucam tam dużo fajnych zdjęć, więc elo.